Cześć, ja jestem Grzesiek i dzisiaj przyjrzymy się permutacjom G. Permutacja G to najczęściej z pojawiających się permutacji na kostce. Szansa na to, że wyjdzie nam G, jest jak 1 do 18. Warto więc nauczyć się tych permutacji na samym początku, zwłaszcza że rozpoznanie tych permutacji jest bardzo łatwe. Zawsze one składają się z tych samych elementów. Tu mamy GA, GB, GC, GD i zawsze możemy zauważyć taki bloczek z innym elementem i albo są one w kolorach sąsiednich, zielony, czerwony, albo w przeciwnych. Tak? I albo są w układzie z prawej do lewego, albo lewy do prawego. GA, GB, GC, GD. Dalej, kolory sąsiednie to mamy GA, GC, GB, GD, kolory przeciwne. Po drugiej stronie, albo z boku, w zależności od sytuacji, mamy światła. W GA i GC mamy światła z boku do tego bloczka. Tak? Natomiast GB i GD w tych dwóch naprzeciwko bloczka mamy światła, jak widać. Co jeszcze? Jeżeli chodzi o GA i GC, naprzeciwko tego bloczka jest ten element w tym samym kolorze, narożnik. Tak? Więc to jest wszystko. Ja je wykonuję tak naprawdę wszystkie jednym algorytmem. Algorytm pochodzi od Matsa Falka i tutaj w przypadku każdej z tych permutacji ja go przedstawię. Zacznę od permutacji GD, bo wydaje mi się ona najprostsza. Mamy bloczek z przeciwnych kolorów, światła naprzeciwko, też z przeciwnych kolorów. Umieszczam bloczek z prawej strony i robię następujący algorytm. Sexy move, dokładam D i teraz taki ruch R2U', R U' i teraz do dołu. R' U do dołu i w ten sposób. Urokiem tej permutacji jest to, że ostatni ruch D' możemy też zrobić jako pierwszy i wtedy mamy w ten sposób. Na GC robię dokładnie ten sam algorytm, tylko wykonany od tyłu, więc sytuację też trzeba nieco przekształcić. Bloczek mamy z prawej strony, więc muszę go przestawić na tył i zaczynam od czegoś takiego, mianowicie R2U', R U', R U, R', U, R dwa razy i teraz mamy taką sekwencję D' i taki sexy move i D. Niepełny sexy move. Znowu urokiem jest to, że ten ruch D mogę zrobić na początku, tak? To znaczy mogę zrobić w ten sposób, tak i w ten sposób skończyć. Na GB robię znowu ten sam algorytm co na GD, Ale zmirrorowany na lewą rękę, teraz jeszcze przeniesiony na prawą rękę. Więc to brzmi skomplikowanie, ale jest dosyć proste. Rozpoznanie też jest dosyć łatwe, mianowicie mam bloczek. Teraz jest tak, że ten podwójny pasek jest jakby z tyłu, z lewej strony mam światła. Algorytm idzie w ten sposób. Bloczek, tym razem jak gdyby z tyłu, kolor, narożnik na przeciwległy jest teraz tutaj przy mnie. Z lewej strony mam światła i zaczynam od sexy move, ale od ruchu R', czyli R', U', R, U, D' dokładam. Tu robię mały regrip, R2, U, R', U, R', U', R, U', R dwa razy, U' i tutaj akurat, znaczy U' to jest tutaj auf, ale na pewno D musi iść. Zauważmy, że możemy zacząć od ruchu D, czyli sexy move, D' i teraz R2 IGA, bloczek i tutaj narożnik w kolorze sąsiednim, światła w kolorze z kolorów sąsiadujących ze sobą. I ja umieszczam w ten sposób, bloczek jest przede mną, kropeczka z narożnikiem jest z tyłu, światła znowu mam z lewej i algorytm idzie w ten sposób. R2U, R' U, R' U', R, U', R2 i tutaj mamy ruch D, U', tak, odsunięcie narożnika, R, U, R', U, R, tak, i D'. No i auf tutaj konieczny. I znowu możemy zacząć od ruchu kończącego, czyli od D'. Tak, wyjdzie nam dokładnie to samo. Więc to jest wszystko. Warto eksperymentować z tymi permutacjami, szukać własnych fingertricków, zwłaszcza te ruchy D, D' można tutaj stosować wymiennie, robić na początku na przykład algorytmu, ewentualnie szukać innych permutacji, ponieważ w wersji G jest no, co najmniej kilka. Każdy szuka tego, co jest dla niego najwygodniejsze. Dzięki, to wszystko z mojej strony. Pozdrawiam i na razie.